Jeżeli, panie pośle, więcej pochłania socjal i świadczenia dla imigrantów, niż oni w tych podatkach odprowadzają, a tak właśnie jest obecnie w Polsce,
Nie jest tak?
A niech pan poda dane teraz.
to jest
Niech pan poda dane.
to wynika z danych, które otrzymał od rządu redaktor Warzecha, z których danych jasno wynika, że suma
Braun im wyliczył.
No nie, ale redaktor Warzecha nie jest dla mnie źródłem
PIT-u i VAT-u odprowadzanego, ale to są
Ale to jest...
wiedzy.
badania, to są informacje rządowe, dane rządowe,
Ale panie
Ale wie
pani
pośle, to jest... Ale
pan co?
redaktor.
Ja
panie pośle, to jest...
Jeżeli suma PIT-u i VAT-u to są 3 miliardy złotych i to jest mniej niż 800 plus dla Ukraińców kosztuje.
widziałam informacje rządowe, bo minister Duszczyk przedstawił dość dokładne wyliczenia i one nie zgadzają się z tym, co pan mówi teraz.
No, pani redaktor, rząd musi się zdecydować, które wyliczenia są poprawne, bo jedne daje redaktorowi Warzecha, a inne
Znaczy ja
Ale błagam, naprawdę
pokazuje na konferencji
szczerze...
chciałabym, żeby nie był pan redaktor Warzecha źródłem wiedzy dla
ministra Duszczyka. Ale to rząd i
Jak również pan Braun nie
tego programu.
pisma, które tutaj
Dobrze,
powinien być źródłem
odpowiadają.
szanowni państwo,
wiedzy dla was.
To są pisma rządowe, pani redaktor, a nie wymyślone przez redaktora Warzecha.
cieszę się, że zrobiliśmy takie wprowadzenie do dyskusji, które tutaj zawarliśmy.
Wydaje mi się, że rząd nie prowadzi jednak statystyki w oparciu o grupy narodowościowe.
Dorota Olko, Tobiasz Bocheński, Andrzej Rozenek, który się zaraz będzie mijał z Markiem Jakubiakiem,
Oczywiście, że prowadzi. Ja sam pisałem interpelację, ile jest 800 plus na Ukraińców kosztuje i dostałem odpowiedź na to pytanie.
A to jest co innego.
Michał Wawer.
Na 800 plus, jeżeli ktoś ma status uchodźcy, to jest co innego.
Bardzo państwu muszę już niestety podziękować, bo czas biegnie.
Nie, nie, nie. Suma Ukraińców.
Dziękuję bardzo za tę
Obywateli Ukrainy.
Dziękuję
Dziękuję bardzo.
dyskusję.
bardzo.
Przerwa.
Miłego